Drugi odcinek z serii Minecraft na koksie, ale jak widzicie, muszę stworzyć nowy świat. Ponieważ tamten mi się strasznie skraszował i zepsuł, a no. Aha. O, wyszedłem z tego gówna. Ole. Co to? Czy tam jest jakaś wieża, czy mi się wydaje? Tam. Idziemy tam. Ale skoczyłbym do wody. Nie trafię! A! Dobra. Idziemy dalej. Chodźmy sprawdzić. Ja tu żadnych modów nie mam. Aha. Jakie wys wysrepki tu są. A. <gasps> Piesie. I tam są malutkie piesie. Ja już wiem, gdzie będę budował dom. Ja już to wiem. Tylko teraz trzeba sobie ściąć drewno. Tak jak zawsze. Jak kurde, zawsze. Ścinamy sobie drewniora. O, w sumie po co łapką, jak już mogę stworzyć crafting. Patyki. Crafting, siekierka. Siekierka i teraz ścinamy. I tak, a tego już nie mogę ściąć. Nie, to nie. Nie chce mi się tam wchodzić. A tu się dostaniemy tędy, o. Hopi, hopi. Ścinamy do góry. A już miałem naprawdę fajny projekt zrobiony. A straciłem świat. Tylko dlatego, że nie popatrzyłem, ile baterii mi zostało. I wywaliło mnie z gry po prostu. I straciłem save'a. A grałem cały czas od początku, odkąd skończyłem nagrywanie. Cały czas grałem, żeby zrobić ten fajny projekt. Siema, piesiu. O, jak to jest płaski teren, to wiem, gdzie mam domek. O, tędy sobie wejdziemy. Koło świnki. Siema. Chrumko. Idziemy na górę. I hop. A, skill. <gasps> O, ho, ho. Już wiem, gdzie mam domuś.
To się trochę wygładzi i domek mamy tu. Pytanie, w którą stronę? Dostałem powiadomienie. Aha, z y, Shakes and Fidget, bo robię sobie. Dzisiaj jest, jest odcinek z Shakesów. Jak dobrze wiecie. Dobra, robimy łopatę. Pora by to wygładzić. Pora to wygładzić. Y, Mam pomysł, może ja zrobię cięcie i nie będziecie musieli oglądać, jak to gładzę. To widzimy się za chwilę. No, siema, jestem po krótkim cięciu. Zobaczcie, ile mam dirta w łapie. Skończyła mi się łopata, musiałem kończyć rączką, bo nie chciało mi się robić nowej. A teraz sobie zrobię skrzynkę i schowam tam dirta. Skrzynko, chowamy do ciebie. Serio. Przerzucił się jeden. Skrzynko, chowamy do ciebie mego dirta. Yy, mamy tyle miejsca na domek. Bardzo fajnie, ale oczywiście podstawą domku jest dobra kopalnia. Albo nie, mam pomysł na zrobienie kopalni, tylko to będzie ryzykowne. Kopiemy cały czas w dół. Tylko to jest na tak zwany ryzyk fizyk. Zrobię sobie to. Zrobię sobie tyle, ile dech mogę. Zrobię sobie patyki. Cztery sobie zostawię, o. I zrobię sobie dwadzieścia cztery drabinki. I kopiemy w dół. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Właśnie to jest ryzykowne, ponieważ mogę gdzieś wpaść. Gdzieś to znaczy lawa, czy coś w tym stylu. A, i od razu po sobie będę zostawiał. Kurde, czemu się nie zostawiłaś? Okej. Dirt, dirt. Dirt, dirt. Stone, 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 stronę. Okej, starczy. Aha, i tu się zrąbało. Już mi tylko... Proszę Państwa, zobaczcie, ile mi drabinek tylko zostało.
Jeszcze tylko zejdziemy sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, no to super. A, i z czego będziemy robić domek? Z czego będziemy robić domek? Możecie mi napisać w komentarzu, z czego zrobić domek. Piwnica domu to podstawa. Mamy szesnaście stone'a. To zrobimy sobie jeden piecyk. Yy, Zrobimy sobie stone cooper. Zrobimy sobie patyki. Tyle. Yy, tu. Oj się... Aha, czekajcie, zapomniałem włączyć potworów. Ciemno się robi, może jeszcze jakiś... U, nie możemy miecza nawet zrobić. Trzeba zejść, ściąć drewno. Ale to super wygląda. A ja się boję teraz schodzić. Aha. A nie mam żadnych sadzonek ze sobą. O, już tam są zombiaki. Już tam szkielet łazi. Nawet torczy nie mamy. Aha, i nawet nie mamy miecza. Jeden kobel. Dobra, zejdźmy tam do kopalni. Ej, wkopię się? A w sumie da się wskoczyć na jedną kratkę, więc... Okej. I co się stało? Shakes and Fidget znowu się odezwał. I co tu, co tu się zrespiło? Na razie się nic. Szybko, szybko, szybko mieczyk. Okej, mamy miecz. Czyli mamy czym walczyć. Mamy czym walczyć. O, tutaj też coś zrobię. Bo widzę, że jest fajnie płasko, fajny teren. Wygładzi się tylko ścianę i coś się w niej zrobi. Tam jest jakieś drzewo, ale jest dość nisko. Tam jest pająk, widzicie jego ślepia? Zaznaczę wam go. Tam jest pajak. To jest pająk, a tam jest zombiak.
Dziwne, że się jeszcze tutaj nic nie zrespiło. A i teraz wam obiecuję, będę nagrywał tylko odcinki z wami. Jak będzie... Yy, Boże, że nie będę robił nic poza odcinkami. Chyba że będziecie chcieli, żebym zrobił jakąś budowlę poza odcinkiem. A, to nie jest aż tak płasko, jak myślałem. O kurde, mały zombiok. One są strasznie szybkie. Dlatego są wkurzającymi gówniakami, bo są szybkimi. Jeżeli ty jesteś tutaj, a ty jesteś mały, to gdzie jest twój ojciec bądź matka? Tam są krówki. Tam są mumu mumućki. Pójdźmy sobie jeszcze wyżej. Oblukać, co tam mamy. No i mamy teraz pana zombiaka. Ja sobie stronie... Tutaj mamy pana świnkę. Nic za nami nie idzie, nic za nas nie idzie. I tutaj... Co tam jest? Tam są owce! Cała gromada. Fu, a pode mną tyle mobów. Tam jest w ogóle jakiś siusiok. Kutas. Tam jest jakaś woda. Kutang. Chyba mnie... Kurwa, zauważyli mnie. Czyli zaraz będzie napierdzielanka z pająkiem. Pytanie, gdzie on jest? Tam jest, widzę cię. Pająk też nas zauważył! Chodź, gnoju. Pa, jak tamten się po ścianie wspina, Spiderman. No chodź, pajająku. A, myślałem, że spadniesz! A, won! Nie zabijesz mnie. Nic po nas nie idzie, trzeba zjeść zgniłe mięcho. Zatruliśmy się. A w sumie jest szansa na to, że się nie zatrujemy, tak jak na kosę. O Jezu! Nie strasz mnie, gnoju! Wystraszył mnie, bo się obejrzałem za siebie, a on tam kurwa szedł na mnie. Tak jak w pierwszym odcinku, tym niby normalnym, gdzie mieliśmy wyspę znaleźliśmy. Wystraszył mnie Edzio Pedzio. Enderman. O, widzicie? Nie zatrułem się teraz zgniłym mięsem. Szansa jest trochę większa jak na kosę w C S-ie, ale widzicie? Nie zatrułem się. Czyli da się nie zatruć.
Tam jest zombiak. O tam. Ty, gdzie te moby polazły? Co one szukają w... O kurwa. Cze. Uhu! Witam, zapraszam. Idą po mnie. Ty widzicie mnie czy nie? O kurwa, cała gromada idzie. Ja pierdolę. Przeżyjemy to. Dobra, teraz jeden. Później twój kolega tam jest. Okej, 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 okej. Ciebie już nie ma. Okej, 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 okej. I ciebie też już nie ma. Jeszcze. O, żelazo mi dał. Przyjemnie. O, jeszcze. Ilu? Jeden idzie. Chodź, zapraszam na górę. Zapraszam, zapraszam. Ja robię imprezę, y, taką domówkę bez domu. A ty mi też dajesz zgniłe mięcho. Zrobiłem taką domówkę bez domu. W sumie tu możemy się wybudować. Jak myślicie? No. Creepsor! Chodź. Wypierdalaj! Nie! Zgiń! Bo jeszcze zombiak idzie. Widziałem cię, kurde gnoju. Próbowałeś mnie zajść, jak biłem Creepsera. O, jeszcze tam idzie. Tam... O, tu też coś zbudujemy. Jest fajna przestrzeń. Dobra, odcinek ma już piętnaście minut. O kurde, wszystko mnie zauważyło teraz. Idzie ktoś tu jeszcze? Tu nikogo nie ma. Na mojej miejscówce też już nikogo nie ma. Postanowiłem, że wrócę tam. Schować się w dziurze. Sprintem! Aaa! Nic mnie chyba nie zauważyło, ale ja idę do dziury. I w tym miejscu zaczniemy kolejny odcinek. Aha, ja cały czas spadam. O, już nie spadam w dół. W tym miejscu zaczniemy kolejny odcinek, więc dzięki za oglądanie.